Gołąbki są to czarne drapy delaty, linia gołębi czarnych drapów De Lat. Tutaj mamy samiczkę, czarną drapkę na szklanym oku. I jest to numer gołębia 6851, gołąb z 21 roku, czarna drapa De Lat. Mamy samczyka, gołąbek jest 16 rok, numer gołębia to jest 3432 z 16 roku. Gołąbek rozpłodowy, stary gołąb właśnie był brany z rozpłodu, czarny drapa De Lat. Tutaj mamy kolejnego czarnego. Jest to numer gołębia 507 z 25 roku ze stycznia. Piękny gołąb, czarny drapa. Tu jest kolejny czarny drapa, numer gołębia to jest 2635, 21 rok gołąbka, szklane oko. Także mamy tu całe parki, samczyki, samiczki. Jak ktoś szuka czy samczyka, czy samiczkę, to śmiało można dzwonić. Czarne drapy De Lat. Tu mamy gołębia, numer gołębia to jest 4473, 23 rok, czarny drapa De Lat. Ładny tutaj taki biały markerek na kuperku, także super, fajne ptaki. Numer gołębia to jest 10552, 22 rok, gołąbka, samiczka, czarna drapka. Ładnie złożone gołębie, poukładane, także myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu, jak ktoś szuka czarnych, ładnych gołębi z linii właśnie drapów De Lat. Tu jest numer gołębia, to jest 4932, 24 rok czarnego drapy. Szklane oko ładne, gołąbek ładnie złożony, poukładany. Bardzo ładny materiał.
To jest kolejny gołąb, numer gołębia 1674, 24 rok. 1674 z 24 roku. Czarny drapa De Lat. I numer gołębia to jest 1675, 24 rok. Ładne czarne drapy, linia delatów. Gołąbki się dobrze spisują tutaj w Polsce, dobrze latają, także myślę, że jak ktoś szuka czarnych, dobrych gołębi, to jak najbardziej można dzwonić. I tu mamy gołębia o numerze 2025, 23 rok gołębia, czarny drapa. Tutaj mamy gołąbka z 24 roku, 2274. Na szklanym oku też taki markerek biały na kuperku, także bardzo ładne gołębie z czarnych drapów De Lat, także zapraszam serdecznie.